Siemano kolano. Łe, rusza się kamera. Widzowie, witam was po długiej przerwie. No sorry za tą przerwę, bo no byłem na wakacjach i tak, ale jutro się zaczyna szkoła znowu. No więc. Ła. Patrzcie, tutaj dzisiaj mamy taką potężną rzecz. No, odkopujemy to dzisiaj. O, dobra. Sorry też za dźwięki w tle, bo możliwe, że będziecie słyszeć, ale no, tam wiecie. Ale idę po otwieracz. Kurde. Dobra, zrobię to długopisem jakimś. O, mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba, więc zostawcie łapkę i suba i łapkę w górę. No, próbuję to otworzyć, więc no, trochę to potrwa. Biorę jakieś rzeczy, którymi mogę to otworzyć. No nie idzie mi. Więc dobra. O. Już jedna taśma już poszła. I dobra, drugiej już nie ma. Otworzyłem to oczywiście poza kamerą i jeszcze karton rozwaliłem. No fajnie. Mamy tu to i o. No. Ja. O. I nie pytajcie się, czemu to jest na podłodze i talerz tu jest. No, bo po prostu tak mi będzie najwygodniej, ja będę się ruszać, a nie chcę później sprzątać tego. Instrukcja czy coś tam, ale to coś nie potrzebuję, wywalamy. O, mamy sam nasz karton do odkopania, tylko nie mogę go wyjąć z tego pudełka. O, karta do aplikacji. Może ogarniemy to w kolejnym lub tym odcinku jeszcze. Więc dobra. Tak wygląda nasza bryła. O, tutaj widoczność kamery muszę poprawić, więc chwila. Dobra, widzowie, jeszcze mi się nagrywanie wyłączyło. Ale dobra.
O Boże, psuje mi się to ciągle. No, będzie tak. Boże, teraz jakoś to naprawię, więc czekajcie. Widzowie, naprawiłem to tak, już będzie wyglądać. Tutaj jest widoczność na szafę. I tu mamy właśnie naszą bryłę. Ja ją teraz odpakuję za pomocą narzędzi, których dostaliśmy. <laughs> Chyba. O, chyba już folię przedziurawiłem. O, tak. Przedziurawiłem tą folię. Za pomocą tego. O. Tego. Więc odpakowuję już tu. Wow. O. Dobra. Dobra, możemy zaczynać. Okej. Więc dobra. Zaczynamy. Ej, tu w ogóle już kość jest. Wy tego nie widzicie. To już wam pokazuję. O, ło. Nie wiem, czy widzicie. Tu o. Tu jest kość. Już tego dinozaura. Więc dobra. <laughs> XD. Dobra. Zdmuchuję to. Dobra. Aaaa! Dobra. Chyba najprościej będzie tak. I obym się tylko w palca nie walnął. Ale nie, dobra, od dołu. Przewrócę to na dół. Bo od dołu to <laughs> chyba się powinno robić. No, będzie wiele prościej. Ała. Wtedy. O, nie jest. Aaaa! Obym nie zepsuł tego, pójdę po młotek, serio, to jest taki młotek, ale zaraz. Pójdę po serio młotek. Ła! Aaaa! Nie no. Nie no, nie wiem.
Tu jest dziura. Aaaa! Uff. Jest głośno. Ej, patrzcie. Teraz, widzowie, zbieram się na wielki o! No, nic to nie zrobiło. Ale już się trochę psuje. O. Jak tu widzicie. Nie, nie widzicie, to patrzcie. To wygląda tak. Dobra. Tak, tak będę to trzymać. I nie, tak nie. To nie wiem. Nie wiem. Nie. Ej, tak to robi robota. Gdzie są kości tego dinozaura? W sumie nie wiem, czy powiedziałem na początku, że zbieramy tu kości dinozaura. T-Rexa dokładnie. Tu macie pokazane. O. Dobra. Ała. No serio, ja takiego cela mam, że trafiam se w ręce. Nie no, widzimy się zaraz, jak trochę już odkopię. Widzowie, znalazłem jedno. O. Dokładnie to jest to. O. Tu. Tu o jest takie zepsute właśnie. Gdzie tu Ech. Nie no, tak nie <laughs> zobaczycie XD. Ale tu jest kość. Tu jest kość. Za blisko trzymam. Ale tu jest kość. I tu jest kość. I tutaj jest tu, o, widzicie te jakby, no, to o, to jest kość. No to <clears throat> znalazłem tu parę kości i chyba teraz będziemy je odkopywać. Więc okej. Przesunę trochę. O. I dobra, tak o. Zaczynamy tu kopać. Będzie trochę głośno.
Uff. Głośno jest. No. Przesunę to. O. Chyba zaczniemy kopać tutaj ściankę. Tak o. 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 Rozkopane. Tutaj rozkopane. A! Jeszcze trzeba to pęknąć. O, wyleciało. Więc dobra. Tutaj widzę, że jest chyba czaszka. Dmuchnę. No bo zrzucę to. Nie za dużo jest. I tutaj widać. Więc patrzcie. Widać, że tu jest kość. One są takie bardziej, bardziej krystaliczne właśnie. Więc tak można je rozpoznać. I o. Tutaj rozkopujemy teraz. Aaaa! O, dobra. Pękło tu. Tu. Tutaj trochę. Tutaj będzie kręgosłup gdzieś, bo tu widać kość. Nie wiem, czy wy widzicie. Więc dobra, chyba później będziemy robić ten róg, później ten i ten. Więc dobra. Tutaj ściana ta jest mega taka dziwna, bo jest taka ten. Bo ma dziury. O, rozkopane. Dobra. O, gorąco się zrobiło. Tu trzeba teraz.
O, zleciało trochę z tego. Dobra, czas się wkopać w środek. Kopię pod kątem. O Boże, już mnie ręce trochę bolą. O, ciężkie. Ale dobra. O, tu w środku pokazała się część, ale nie będzie tego widać, więc nie będę na razie pokazywać. Ja to tak przesuwam tym młotkiem. Ale teraz trzeba tutaj kopać. O, odkopało się trochę, ale tu nic za bardzo nie poszło. O, tu jest kość, czy nie? Tak. O. O. To trzeba mocno czasami. Teraz tutaj robię dziurę w tym, bo chcę odkopać tą część, bo ona jest duża. Dobra. Dobra, widzowie, na razie tutaj muszę porzeźbić w tym. Więc widzimy się zaraz, jak trochę bardziej odkopię. Widzowie, odkopałem już jedną część. Gdyby coś kopałem, to z pół godziny. No tu macie już taki kawałek tylko został. Mamy większość odkopane. Tu jest jakiś wielki, mega kawałek, którego próbuję rozkopać. Ale no, ciężko.
Pół godziny właśnie. O, wykopałem ten kawałek. Tutaj już to możemy chyba wyjąć. O, bo to odleciało, czekajcie. Dobra, widzowie, bo tutaj przyszła do mnie siora. Ale już se poszła. Tu w ogóle są nogi. Tu się już jest jakaś połączona część. O, noga. Udało się odkopać nogę. To tu będę kłaść te elementy obok kamery. Nie wiem, nie chcę ryzykować za bardzo, bo to nie jest za bardzo rozkopane tu. Od tego nie mogę dalej wyjąć, więc tutaj to tym może w sumie to tak. Ej, widzowie, tutaj chyba damy radę to wyciągnąć. Tylko wystarczy tak pogrzebać w tym. O. Okej. Mamy szczękę tutaj. Och. Ciężkie to jest, serio, widzowie. Może jeszcze z aplikacji będzie. O, tutaj w ogóle nam odpadło superaśnie. No to 1, 2, 3, 4. Oj, kamera się poruszyła. Ale już mamy 4 elementy. Więc już te pół godziny się opłacało. To trzeba na pół. Tu raczej nic nie ma. Dobra. O, tu się to odkopało. Druga część czaszki. Chyba 4 będą. O, tutaj to już odchodzi. O. Tutaj tak to jest. Tak o, jest. Praktycznie rozkopane to jest już.
O. Mamy to. Mamy kolejną część. I teraz to rozkopujemy. Czekajcie. Dobra, widzowie, był problem, ale już wracam. I tutaj to musimy rozkopać. O. Tu jest noga. Dobra, nie. To jeszcze nie. Powiedziałem, że to rozkopujemy, to rozkopujemy. Dobra. O. Oj, leciało mi. O, wkopuje się. Tu już jest dziura. O, jest, mamy to. Co to jest, to nie wiem. Ale jest w tym trochę. To. Dobra, później się tym zajmiemy, ale to jest chyba krok jakiś. Nie wiem. Nie wiem, chyba ślad jakiś. Ale dobra, było wielkie. Ła! Okej. O, widzowie. To już jest straszne. Patrzcie, jak to jest rozwalone. O, no. Wszędzie tego jest. Serio, widzowie, to ten wielki, to coś wielkiego miało jeszcze pod sobą część.
Nie no. Dobra. Teraz trochę sobie tak. Wy tego nie widzicie niestety, ale tutaj tak to próbuję wygrzebać. Ciężko byłoby mi tak, żebyście widzieli. Wtedy to by mi się raczej nie udało. Więc sorki, bo tak to ciężko mi będzie jeszcze, że to ma lewa, a ja jestem praworęczny. Więc tak o będzie. Ała! Ała! Mój palec. Uff. Dobra. O. Sorry widzowie, że tak cicho jestem. Ale no. O. Ciężko mi było to odkopać. Ale mamy nogę. Dobra, chyba widać. I sprawdzę to tą nogę. Ten ślad. I się nie mieści. To jest chyba miejsce na nogę właśnie. Nie, tą drugą biorę. I ta druga no pasuje jakby. Patrzcie.
Odczepiło się. Ale nie wiem, za blisko i tak. Nie mogliście zobaczyć, sorry. Ale zaraz pewnie to jeszcze obczaimy. Teraz tak o robię. I nie wiem, to chyba ostatnia część. To jest ostatnia część chyba. Więc postaram się ją odkopać. Młotek mi spadł. Nie no, zaraz wracam. Widzowie, już nam niepotrzebne te narzędzia. Odkładam, bo patrzcie. To mogę wyjąć już rękoma. Nawet. A jednak nie. Nie no, nie chcę tego uszkodzić, dlatego tak leciutko to robię. O, ale wyciągnąłem. Zaraz wracam, bo idę to przemyć. Widzowie, jeszcze jak chcecie zobaczyć część z składania, to zostawcie tu 5 lajków, to będzie. Więc nara!